Szóstą planetą względem odległości od Słońca jest Saturn. Przez wielu obserwatorów uznawany za najpiękniejszą planetę układu. Zachwyca między innymi pięknem ze względu na gładką powierzchnię o barwie karmelowej. Zawdzięcza ją unoszącym się na niej chmurom amoniaku. Planetę ponadto otaczają błyszczące pierścienie, także robiące ogromne wrażenie. Jest to obiekt dość trudny do zbadania. Naukowcom jak do tej pory nie udało się sięgnąć głębiej niż w górną warstwę gazów. Co prawda uzyskali pewne dane przesyłane przez sondy kosmiczne, jednakże dotyczyły one jedynie wiadomości na temat pierścieni oraz księżyców Saturna. Dzięki ostatnim pomiarom wykonanym przez magnetometr znajdujący się na pokładzie sondy Cassini wiemy, że doba na Saturnie trwa 10 godzin 47 minut oraz 6 sekund z błędem 40 sekund. Pole magnetyczne Saturna jest generowane w ciekłym, metalicznym jądrze planety. Jego natężenie zmienia się cyklicznie na skutek rotacji ciała i dzięki temu może posłużyć do oszacowania jej tempa. Jest to najdokładniejszy pomiar w historii. Choć jądro planety jest gęstsze niż woda, to gęstość względna planety wynosi 0,69 grama na centymetr sześcienny ze względu na gazową atmosferę. Więc Saturn jest jedyną planetą Układu Słonecznego, która posiada mniejszą gęstość niż woda. Więc gdybyśmy umieścili Saturna w zbiorniku wodnym, to pływałby po powierzchni. Oczywiście biorąc pod uwagę fakt, że Saturn jest drugą co do wielkości planetą, zbiornik ten musiałby być przeogromny. Cechą charakterystyczną Saturna są niesamowicie silne wiatry, osiągające prędkość nawet do 1800 km na godzinę i nie ustają nawet na chwilkę. Saturn jest wyraźnie spłaszczony na biegunach i wydęty na równiku. Jego średnica biegunowa jest o około 10% krótsza od równikowej. Jest to wynikiem szybkiej rotacji wokół osi i gazowo-ciekłej budowy obiektu. Pozostałe gazowe olbrzymy także są spłaszczone, ale w mniejszym stopniu. Saturn imponuje ilością księżyców. Z 62 dotychczas odkrytych, 53 ma już oficjalne nazwy. Nigdy jednak nie będzie możliwe ustalenie ostatecznej liczby satelitów, ponieważ bryły lodu, z których składa się pierścień, mogą być czasami wytrącane przez grawitację planety, stając się tymczasowo satelitą. Tym bardziej nie istnieje wyraźna granica pomiędzy dużą skałą pierścienia a małym księżycem. Gdy w 1904 roku Edward Pickering odkrył nieznany dotąd księżyc, nazwał go Themis. Jednak nikomu więcej nie udało się zaobserwować tego satelity i uchodzi on obecnie za zagubiony.
Najciekawszym księżycem wydaje się Tytan, który jako jedyne takie ciało w układzie posiada gęstą atmosferę. Dzięki siłom pływowym Saturna księżyce się stopniowo przemieszczają w stosunku do miejsc, w których się pierwotnie ukształtowały. Tytan jest tak duży, że wpływa na orbity innych pobliskich księżyców. Jest drugim co do wielkości księżycem w Układzie Słonecznym. Tytan posiada grubą atmosferę składającą się głównie z azotu, z domieszką metanu, argonu i innych związków organicznych, takich jak etan i acetylen. Podczas gdy atmosfera Ziemi rozciąga się na około 60 km, to atmosfera Tytana rozciąga się na prawie 600 km w przestrzeń kosmiczną. Saturn widoczny jest gołym okiem na nocnym niebie jako jasny, żółtawy punkt światła, którego wielkość wynosi zwykle od +1 do 0 magnitudo. Do obserwacji pierścieni Saturna konieczne są przyrządy optyczne, duża lornetka lub teleskop powiększające co najmniej dwudziestokrotnie. Saturn nie jest tylko pięknym obiektem na niebie, ale również bardzo rozbudowanym systemem składającym się z samego Saturna, satelitów krążących dookoła niego oraz całego rozbudowanego systemu pierścieni, które dają przepiękny widok tejże planety. Na biegunie północnym Saturna utrzymuje się od ponad 30 lat heksagonalny układ chmur. Sześciokątny kształt tej burzy jest spowodowany prądem strumieniowym, który jest obecny w okolicy bieguna północnego tej planety. Co ciekawe, nie zaobserwowano podobnej formacji na biegunie południowym. Średnica tego tworu to aż 30 tysięcy kilometrów. Strumień wiatru porusza się tam z prędkością przewyższającą 320 km na godzinę. Huragan na Ziemi zwykle trwa najwyżej kilkanaście dni, ale nie dziesiątki lat. Dzieje się tak dlatego, ponieważ Saturn nie jest planetą skalistą i front pogodowy tego typu nie spotyka się z rozmaitymi nierównościami powierzchni, które mogą redukować prędkość wiru. Saturn jest w istocie wielką kulą gazową, dlatego nie ma tam takiego tarcia jak na Ziemi i dlatego taka burza może trwać o wiele dłużej niż na Ziemi.